Cześć kochani, dzisiaj nagram wam Simsy i właśnie robię serię o współlokatorach, misję. I jak skończę, to do Was wrócę, bo tutaj już mam taki postęp, tutaj mam 7 na 9 części, więc jak tutaj skończę te dwa zwykłe wydarzenia, to do Was wrócę, ok? Do zobaczenia! No dobra, no to ja już do Was wróciłam tutaj, została mi ostatnia właśnie minutka, więc tutaj już czekam. Mój syn też to robi, ale mu została tam godzina i tak samo tutaj, jak nawet bym poklikała kilka rzeczy i w ogóle, no to też mi się nic, wiecie, godzina 8 minut, a ona ma...
Gobzomple Beeble?
O, tutaj mam nową dzielnicę. O, tutaj odblokowałam różne te domki. Tu mamy parcele. 500 tysięcy, serio? <laughs> Ja nie mogę. Tutaj za 750 tysięcy, za 40 tysięcy. Fajnie, no i tutaj mieszkam sobie. No dobra, no to szybko 54 sekundy zostały, więc tutaj dokończamy to. Nie wiem, to już nic nie mogę chyba kliknąć.
Flesh.
Mamy 0 tych, więc jak będzie jakiś pewnie tutaj, <laughs> to będę musiała czekać. No ale dobra, no to 41. To najwyżej po prostu do Was wrócę za chwilkę i wtedy po prostu jeszcze raz to dokończę. No dobra, jeszcze tutaj robimy ostatnie 28 sekund. Tutaj tych skarbów poszukiwania. O, mogę. Mam dwie wskazówki. Niepotrzebne mi teraz. No i takie rzeczy już mam tu odblokowane, a tu nie mam niestety. Dobra, 11 sekund. Tutaj, o, mój synek się bawi. Dobra, 6, 5, 4. Zdążysz pokroić tą cebulę? 0. No chyba nie. W sumie zniknęła. Nie wiemy tego. No dobra, tutaj mam już wbiłam właśnie ostatnią 18 level. Tutaj o jakieś zrobiłyśmy. Tutaj jakieś wydarzenie, coś zrobiłam. I tutaj etap ukończony. Zasięgaj 3 opinii simów. Dotknij sima. No dobra, no to zawołamy jakiegoś sima z naszego, na przykład Julię.
Dorn Flavi.
I zasięgnij opinii następnego jakiegoś sima.
Mweza. Jasna.
Może Jakuba.
Vanash.
I zasięgnij opinii.
Well,
I jeszcze ostatniego sima. No to może tutaj Lisu. Lisu. I też zasięgnij opinii.
Gozlavin.
No, mamy tak samo ubrane. No dobra, no i teraz dorób kolejną parę kluczy, dotknij stołu w domu.
Arbo Gwinchi.
I do... O. No dobra, no to ja do Was wrócę za te 2 godzinki, jak to już się skończy. Chyba że mogłabym przyspieszyć, ale nie, nie przyspieszymy. Dobra, to widzimy się za 2 godzinki. Do zobaczenia.
Hejka kochani, wracam do Was z tą misją, tą co przed chwilą mieliśmy. Zostało mi godzina, 2 minuty, ale przestraszyliście się już tak. I dobra, i robimy dobra. Wtedy tutaj, aha, i wróć po niedługo po więcej zadań. No dobra, to jak mamy to wrócić po więcej zadań, tutaj pierwszy mamy 8, niespodziewany wybór. Nie dzięki, <laughs> w sensie nic nie chcę. Okej, tutaj przez nie mi, oczywiście, żeby nie było, że ja Englisha nie umiem, <laughs> czy jakieś tam durne rzeczy.
Oh,
Jeszcze muszę specjalnie sprawdzić, czy mi się nagrywa, bo okaże się, że mi się nie nagrywa i wiecie, będzie klęska. Okej, dobra, to tutaj ten. Okej. To teraz co tu możemy, tutaj jeszcze może jakieś 12 zwykłych sesji, wykorzystać sprawę, aby jeden z twoich simów wziął ślub z innym simem. Nie. To wiecie co? Może, tak sobie myślę, bo oni mają, już mam 18 level i mają już jednego synka. Tutaj zbieram cały czas kasę, żeby mieć już tu
Wob.
ten 20 tysięcy, ale w sumie może mieć dziecko?
Tubi, Bunch. Kadu, Zamazad.
No dobra, no to za 30 wtedy minut tutaj się mi stanie.
Shimzimido, Nemnor. Ubi
A no i w ogóle też zbieram właśnie na drugi poziom. Tutaj chcę zrobić drugi poziom. Zrobić piętro i właśnie za 20 tysięcy. Ale na razie nie mogę. A no i te schody, nie wiem, ile one tam kosztują. To jest najbardziej bym chciała te, ale pewnie one będą drogie, więc chyba wezmę te. Ale nie wiem, co one są tam. Bo wiecie, to nie ten, co są ten, to są najdroższe. Dobra, tutaj mamy. Tu mamy. Możecie mnie też dodawać do przyjaciół. Tutaj mój kod. I w sumie mogłabym zrobić coś takiego, że tam te osoby, które mnie dodadzą, to będę wam oceniała wasze domki. Więc tutaj jest mój kod znajomego i no, i możecie po prostu mnie dodawać i tam ocenię potem wasze domki. I no, ale jak już będę miała połowę miejsc zajętych, to będę usuwała takie osoby, które mają powyżej 20 dniów, po prostu, które przynajmniej 20 dni nie grały, bo nie będę miała po prostu miejsca na nowe osoby. I tak tutaj mam moje koleżanki. I tak, no i po prostu mnie dodawajcie. Tutaj jeszcze raz pokażę mój kodzik. Tutaj możecie mnie dodać, zescreenować, zatrzymać, nie wiem, jak tam to robicie. I to jest ogólnie mój kodzik. Tutaj jeszcze patrzę jakieś rzeczy. Tutaj za 25 minut kończą nam się szkoda. Szkoda, że nie udało mi się tej toaletki kupić. Zawsze ją chciałam, w sensie kupić. A szkoda, że mi się nie udało. Przepraszam za jakieś szczekanie w tle czy coś, ale mój pies się tutaj wydziera. <laughs> Więc dobra. Może... Co tu się dzieje? Co to za pocałunki? Dobra, może przebierzemy teraz tą moją simkę. Może na jakieś trochę luźniejsze ubranie, bo wiecie, będziesz teraz w ciąży drugiej, więc trochę takie może luźniejsze ubranie, takie rzeczy, to już nie na nią.
Może w sumie coś takiego i damy. Bo nie mam żadnych jakichś takich spodenek, czy... Okej, może coś takiego. I włosów też nie mam żadnych innych. Może zrobimy jej o, piegi na przykład. I zrobię jej trochę w sumie może inny makijaż. Przepraszam za szczekanie mojego psa. Ale no, tutaj... <laughs> No niestety, taki jest właśnie mój piesek. I w ogóle w opisie możecie zobaczyć różne... Jak tam mam w opisie, będą linki do mojego Instagrama, do mojego psa Instagrama i podam do TikToka mojego psa, a do mojego TikToka na razie wam nie podam. Chociaż w sumie może jeszcze pomyślę, ale na razie wam raczej chyba nie podam. No zobaczę, pomyślę jeszcze. No dobra, tutaj jeszcze go przebierzemy. No i tutaj w sumie może jeszcze zwiedziemy sobie tutaj, może coś jeszcze tutaj zrobimy. W ogóle jak ten synek mi się urodził, to tak mówię sobie, myślę, moim zdaniem to będzie synek, bo w sumie ciągle mi się trafiały dziewczynki i pewnie zaraz będzie synek. No i urodził się synek. Czy to jest ten sam prysznic? No tak, to jest ten prysznic. Patrzę sobie, jakie tu rzeczy. O, coś takiego może? Czekajcie, patrzę, jakie tu są rzeczy, w sensie jak będę robić łazienkę. Jakie tutaj rzeczy mogą, to są w ogóle z miejskiego życia, z tych prawdziwych Simsów. Bo ja tam sobie, ja tam znam te wszystkie dodatki, z jakich tu są. Mydło jakie drogie, jaki ręcznik jest drogi. No bez przesady, co takie drogie? O, jakie to jest fajne. Nie będę kupować, bo będę miała tylko 3000. No ale dobra, to im zostało gdzieś 26 minut i wrócę do Was, jak to już się skończy. No cześć kochani, więc jeszcze raz włączam sobie tutaj. Okej. I tutaj właśnie już się skończyło. O, gratulacje, to dziewczynka. Nadamy teraz jej imię. Jeśli mamy już Nataszę... Może Nastia? Nastia Collins. O. I mamy słodką Nastię. Oh my gosh. Dobra. To tak. Tutaj już... Tutaj mamy naszą Nastię i tutaj teraz skończyło nam się już wydarzenie, więc robimy sobie krótką sesję, bo chcę skończyć i też chcę zarabiać, więc chcę skończyć już to i sobie już robimy do końca. Robimy, robimy. Tutaj czekamy, tutaj tak obraz mamy naszego Leo Collins, tata Iwo Collins i mamy Nataszę Collins. I mamy tutaj Nastię Collins. Oh my gosh. Jak ja się cieszę. Dobra, to sekundka. To teraz tak, tutaj robimy jeszcze.
Dobra, i za chwilę też jeszcze możecie też ogólnie po pierwsze napisać, co chcielibyście zobaczyć jeszcze na moim tym, na moim YouTubie. Tutaj jeszcze sobie sprawdzam teraz, bo tutaj kończę hobby. Dobra, tutaj kończymy to. Okej. Okej, dobra. Okej, no dobra, to teraz tak, jeszcze tutaj scrolluję się, nie wiem, co on możesz robić. Możecie mi tam podać, ile rzeczy też odebraliście w tym swoim tym. Ja odebrałam, tutaj mamy 5 rzeczy i tutaj 4, czyli 4 plus 5 to jest 9 rzeczy, no czyli mamy, ja 9 rzeczy odebrałam, a tu jest, w sensie liczę tej skrzyni skarbów, czyli mamy 9, tutaj mamy jeszcze 3, to mamy 12 i 14. 14 plus skrzynia. Czyli można tak powiedzieć 15, no. No nie wiem, możecie mi napisać, ile z tych 15 nagród odebraliście. Ja odebrałam 9. W opisie, wiadomo, jak tam mówiłam wcześniej, że znajdą się tam moje social media, linki do nich. Ale jeszcze staram się zawsze też, po pierwsze w opisach, ale też moim zdaniem chyba są w opisie mojego kanału, ale nie wiem, już nie pamiętam. Zapraszam też do subskrypcji, do lajków, bo to też mnie bardziej zachęca do nagrywania dalszych odcinków dla Was. Tutaj patrzymy może, jakie są misje. Za 20 godzin mamy następne dział te. Tu, tutaj 5, kup 5 dekoracji, no to nie odblokować. Zbuduj nowe pomieszczenie, zdobądź miasto seniora, skompletuj domową kolekcję, poznaj nowe hobby. No to właśnie robimy. A ty możesz iść do tego, bo ja chcę, żeby on skończył. Co to mieliśmy? Poczekajcie, bo tak trochę mnie to zaciekawiło, a tak to sobie pominęłam. A w sumie ciekawiło mnie, co to było. Dodatek Witaj w domu. Daj się ponieść emocjom związanym z przeprowadzką do nowego domu. Razem z tym dodatkiem, niezależnie czy chcesz stworzyć przytulny zakątek, czy elegancką rezydencję, znajdziesz coś dla siebie. Czyli mam 600 gotówki, 100 tysięcy tych, 25 babeczek, no za 70 zł. No ja nie wiem, w sensie ja w Simsach nigdy nic nie kupowałam, mówię o mobile, no bo w prawdziwych jakichś 4, no to tam mam prawie wszystko kupione. I tak to nigdy nic raczej nie kupowałam, więc w sumie nie wiem tam jak to tam, czy to się opłaca, możecie mi napisać, czy macie kupiony jakiś dodatek, czy coś kupowaliście kiedykolwiek do Simsów Mobile. Ja nie kupowałam i w sumie raczej nie chciałabym nic kupować. No nie wiem dlaczego. Tutaj jeszcze raz wam daję mój kod znajomego i będę was dodawać, więc wy mnie tam dodawajcie, a ja was też będę dodawać. To będzie też moja nowa seria na tym kanale.
I wiem, że zaczynam nie od pierwszego odcinka, gdzie zaczynam od początku, ale zaczynam od 18 levela.
Chibo.
Postaram wam
Mibagi?
Mweza, Jasna.
się nagrywać te wszystkie takie ważne momenty, ale jak czegoś nie nagram, no to po prostu zobaczycie, bo no staram się nagrywać, ale wiecie, też mam swoje różne obowiązki typu szkoła i wiecie tam. Rozumiecie, no to możecie mi napisać, ile nagród dostaliście, ile zdobyliście z 15 i też możecie mnie dodać. I czy kupiliście jakiś dodatek, też możecie napisać.
Gobzomplebeeple?
No dobra, to tutaj jeszcze tutaj serwuj przystawki, menu, dobra, 27 minut, jeszcze to zrobimy i pójdziemy do niej tam sprawdzić, czy ma już trochę energii.
Hypnozi. Lee. Mini Barco.
Jest, wyszło. I ogólnie tak naprawdę nie mam nic więcej do roboty, bo chcę skończyć ich pracę. Ona jest, no nie wiem, czekajcie, teraz pójdziemy, zawołam ją tutaj. Ona ma projekt sukces na 4. poziomie, dogarów ma na 5. i chce zrobić na 10.
Uh-huh.
Toksyczna miłość i tutaj kumple z zamiłowaniem do sportu. I tak naprawdę to tak wygląda. <clears throat> No i tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy coś do kupienia. Aha, to i teraz prosto bloki. No dobra, to ty tu masz na razie 0, o, ale to możesz. No dobra, to idziemy sobie do domu. Tutaj mamy dwójkę dzieci, za chwilkę jeszcze jak oni tu skończą te swoje kariery, to tam zajmiemy się tymi dziećmi. A robię też tyle rzeczy po prostu i w ogóle tak zbieram też trochę tą kasę, bo chcę zrobić drugie piętro, czyli potrzebuję 20 tysięcy, czyli potrzebuję jeszcze 15 tysięcy, więc wiecie, no troszkę jednak jeszcze potrzebuję. Więc zbieram i zbieram. Dobra, tu zostały 3 minuty, idziemy do niej i tam mamy 12 minut. I dobra, więc tutaj i mamy 9 minut, a on tam ma 2. Może jeszcze zrobię jakiś remont domku, na razie mój domek tak wygląda. Na razie w sumie tutaj tak wygląda ogródek, tu mamy matę właśnie do jogi. Chcę skończyć, bo ona skończyła to hobby. Właśnie chcę, żeby ona zajęła się jogą ogólnie. No tutaj mamy taki stoliczek i tutaj mamy takie krzaczki, tutaj mamy jeszcze taką ławeczkę i taki żywopłot też właśnie jest tutaj z tych poszukiwania skarbów. Ale w ogóle jeszcze jest to festiwal Simów, no to tutaj mam właśnie codzienne zadania. A tutaj mam te zadania sezonowe. Na razie tutaj nic nie mogę. To bym mogła zrobić, to mi się za jeden dzień, a nie wiem, czy mi się uda. Tutaj jeszcze te nagrody. Ja jestem na 17 poziomie. Możecie mi też napisać, na którym jesteście poziomie. To chętnie sobie tam zobaczę, na którym jesteście. Jeszcze zostało wszakże 46 dni, więc w sumie może jeszcze uda mi się wam dobić do końca. Ale w sumie nie wiem. Dobra, 40 sekund. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20.
10, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz zegar za mną nie nadąża, a ja przed chwilą nad zegarem nie nadążałam. Dobra, to tutaj już mi się kończy i skończymy. To nie wiem, chyba będę kończyć ten odcineczek. Jeszcze patrzę tutaj. No, chyba będę kończyć ten odcineczek. Ja tu sobie jeszcze zrobię, żeby ty z tymi dziećmi zawołaj, poczekaj, zawołaj. I on tutaj zrobi jeszcze z tymi dziećmi. To godzinkę tam zrobi. I ona za chwilę też zrobi jeszcze z naszym synkiem. O, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i tutaj łóżko się za 2 sekundki i za sekundkę.
So, giving nor people
Dobra, zobaczymy. 3. <laughs> Nie będę tego, nie przeczytam tego, bo nie wiem, czy nie usunie mi YouTube filmu, więc nie będę tego czytać. Tutaj zmienicie sobie tą pieluszkę, naśladuj gaworzenie, 3 minuty. To tak naprawdę bardzo szybko się robi. 8 tylko straciłam. Dobre wychowanie i tam przejście do tego poziomu. Możecie też mi napisać, jaki macie level w Simsach. Ja ogólnie nie wiem, od kiedy grałam, tam od połowy marca. Ogólnie też kiedyś grałam w Simsy. I mam kiedyś pewnie jeszcze moje konto, ale już teraz tak naprawdę nie mam to właśnie. I po prostu zaczęłam od nowa. Dobra, 5 jeszcze minut, a tutaj oni mają 44. Czekajcie za sekundę. Może jest jakaś na 1? Nie ma nic na 1. No dobra, to okej. Dobra, to jeśli film wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i to tyle. To pa!